Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy wybierali najlepszy film ze Światowego Janka. Ogólnie to jakoś tak się przyjęło, że po prostu nagrywam podsumowanie takich serii. Pewnie za parę lat znowu nagram taki film, jeżeli będę nagrywał i jeżeli będę żył. <laughs> To po prostu znowu nagram taki film z podsumowania. Dzisiaj podsumujemy sobie Światowego Janka. Oczywiście Światowy Janek nadal trwa, jest to seria, która nigdy nie umrze chyba. Ogólnie to dawno nie było filmu ze Światowego Janka, ale co się dzieje? Ja nagram film ze Światowego Janka, ale ogólnie musicie dać mi trochę dużo czasu, bo teraz ogólnie jest szkoła i po prostu nie ma aż tak dużo czasu, ale spokojnie nagram jeszcze taki film. Może jakiś taki film kraje, które mają najbardziej świąteczny vibe możemy nagrać, nie wiem. Napiszcie w komentarzu, jeżeli macie pomysł na Światowego Janka, bo możemy zrobić kontynuację tej serii, bo ona dawno nie było po prostu robiona. Dzisiaj po prostu wybierzemy sobie najlepszy film z tej serii. Zobaczymy, który ten film jest najlepszy. Ogólnie to zaczynamy. Wiecie już, jak się narodził pomysł na serię, ale jeszcze zanim ogólnie zaczniemy cały film, to polecałbym wam zostawić łapkę do góry, jeżeli film wam się spodoba. No i bardzo was zachęcam do zostawienia subskrypcji na moim kanale, ponieważ wtedy nie przegapicie żadnej produkcji, która się pojawia. Codziennie w sumie się pojawia jakiś film. Więc filmy są tak naprawdę codziennie, więc jeżeli chcielibyście być na bieżąco, to zasubskrybujcie. Jeżeli chcecie zobaczyć inny content, nie tylko ten YouTube'owy, to zapraszam was na Twittera, gdzie tam wam często piszę też właśnie o filmach, ale nie tylko. Piszę wam też czasem, bardzo wam często piszę o szkole, o tym, co robiłem w dany dzień, więc was tam serdecznie odsyłam. A my dzisiaj skupimy się na podsumowaniu serii Światowy Janek. Wybierzemy po prostu najlepszy film, może nie tyle co podsumowanie, a wybieranie po prostu najlepszego filmu. Takich filmów już było trochę, ale dzisiaj wybierzemy sobie najlepszy film ze Światowego Janka. Pierwszy film to jest 7 krajów, do których chcę pojechać. Takie klasyczne rozpoczęcie serii, aczkolwiek tutaj jeszcze nie ma tego typowego vibe'u i nie ma tego typowego montażu. Tutaj jest po prostu, ja to jeszcze mówię bez scenariusza, tak spontanicznie i uważam, że to jest trochę błąd tego pierwszego odcinka. I później mamy 5 krajów, które planuję odwiedzić. Ten trochę, niby trochę gorszy film jednak, mi się wydaje. Myślę, że ten pierwszy jest jednak trochę lepszy, bo ogólnie więcej się dzieje rzeczy i ogólnie tematyka jest ciekawsza.
Tego filmu. No i tyle w sumie. Tutaj mamy 5 krajów, które planuję odwiedzić. Ogólnie trochę przedłużane to, bo jest tylko 5 kategorii, kochani. A zobaczcie, jaki długi film jest. 12 minut z 5 kategorii zrobiłem. Ogólnie no musiałem dużo paplać, nie? Pewnie sobie pomyślicie. Więc ogólnie mało przedstawienia i miniaturka jest naprawdę bardzo fajna, ale czy to jest najlepszy film? No nie, no nie. W ogóle te filmy, wszystkie te trzy filmy nagrywałem w okresie wielkanocnym. Taki fun fact. Później jest miejsca, których nie odwiedzę. Tu jest aż 10 krajów, których nie odwiedzę. Co tu mamy? Brazylię mamy? Nie chciałem odwiedzić Brazylii, ale się pozmieniało. Możemy zrobić partę 2. Bo cóż, co tu było jeszcze? Antarktyda. No Antarktydę chciałem odwiedzić, ale raczej się nie odwiedza Antarktydy niestety. O kurczę, przepraszam, coś tu się stanęło. Czekajcie, czy ja nagrywam? Tak, nagrywam. A z dźwiękiem? Tak, z dźwiękiem. Więc ogólnie film też nie będzie raczej najlepszym filmem, bo tutaj też jest spontaniczny. Ogólnie te wszystkie te trzy filmy są nagrywane spontanicznie. Ale za to najlepszy film już może być 16 rekordowych krajów. Tutaj chodzi o to na przykład największy kraj i o to, ale nie umiem jakby zbudować tytułu, o co tutaj chodzi. Jak widzicie, na początku wita nas już nowe intro. To takie średnie. Tutaj jest po prostu dużo, dużo krajów różnych, dużo kategorii, bo jest ich aż 16. Jak widzicie, jak jeżdżę tutaj na pasku odtwarzania, to prawie co chwilę jest zdjęcie jakiegoś kraju, co oznacza, że kategorii było naprawdę dużo, a film nie trwa jakoś specjalnie dużo czasu, bo trwa 11 minut. Też miniaturkę ma fajną, a film jest naprawdę fajny. Myślę, że mógłby być to najlepszy film. Na pewno może kandydować na najlepszy film. Później mamy rajskie wyspy, rajskie kraje, też bardzo fajna miniaturka. Ogólnie powstała z mojego pomysłu, ale nie w moim wykonaniu. Jest to miniaturka w wykonaniu montażystki Uli. Nie każda miniaturka jest, ale większość ogólnie miniaturek robiła Ula. Większość, w 90% robiła tutaj miniaturki. Tutaj jest 14 znowu kategorii, też dosyć dużo. A 10 minut też jest tutaj ogólnie dużo krajów. I tutaj są takie po prostu rajskie, plażowe, ładne kraje tutaj przedstawiłem. Też myślę, że całkiem ciekawy pomysł ogólnie na to miałem. No i po prostu przedstawiłem. Tutaj już od tych 16 rekordowych krajów lecę ze scenariusza, który sam napisałem, bo ogólnie jeżeli na przykład uważacie, że ja to piszę z internetu, że to jest po prostu czytam z internetu, to ogólnie jeżeli patrzycie, że ja czytam, to po prostu ze scenariusza, bo mi jest ciężko jakby coś zapamiętać i ja plączę język. Widzicie, że cały czas, kiedy się wypowiadam, robię takie jakieś dziwne wstawki, które nie powinny być. No <laughs> właśnie teraz.
No. O, i często mówię no, więc no. <laughs> To tak... I to naprawdę nie było specjalnie. Ale chmury są, zaraz chyba będzie burza. Ale jaja. No, więc ten film raczej nie będzie. Nie, może być najlepszym w sumie filmem. 12 specyficznych krajów. Tutaj takie specyficzne kategorie przedstawiłem. Taki dosyć oryginalny pomysł na odcinek. Czy jest to najlepszy film? Raczej nie. Raczej nie będzie to najlepszy film. Ale zobaczcie w ogóle, jak się zakamuflowałem na tej miniaturce. Praktycznie w ogóle mnie nie widać. O, później mamy jeden z moich ulubionych filmów na kanale. Oczywiście pod względem Światowego Janka, bo tylko pod tym względem oceniamy. No to tutaj jest 13 krajów z najdziwniejszymi potrawami. Film jest bardzo fajny, ponieważ tutaj połączyłem dwie kategorie. Połączyłem tutaj tak naprawdę krajoznawstwo, tak? <laughs> Nie wiem, czy dobrze to nazwałem, chyba powstało nowe słowo z moich ust. Państwoznawstwo, geografioznawstwo połączyłem i połączyłem również gastronomię. <laughs> Ale mądrze się wypowiadam. No i tutaj po prostu przedstawiłem różne potrawy z różnych krajów. Takie według mnie po prostu najdziwniejsze. Oczywiście najdziwniejsze dla nas, bo dla innych ludzi na przykład może być dziwne, że my jemy na przykład kurczaka, nie? Nuggetsy czy takie tam rzeczy. A dla nich jest normalne to. Po prostu przedstawiłem takie najbardziej szokujące dania. Tutaj nie miało być to obraźliwe w sposób obraźliwy. Tylko po prostu najdziwniejsze dla nas. Ale ja to chyba powiedziałem w tym filmie. Film w porządku jest. Jest w porządku ten film, ale miałem uczes. Uczes? Tak się mówi? Uczesanie, jaką miałem fryzurę, patrzcie. Ale jaja. Czekajcie, bo tutaj... O kurde, co to było? Dobrze, mamy tutaj 10 najniebezpieczniejszych krajów. Najniebezpieczniejsze kraje. Też fajny film w sumie. Taki w porządku ogólnie film jest, powstał tutaj. Po prostu niebezpieczne kraje przedstawiłem i przedstawiłem też, dlaczego są niebezpieczne. No i ogólnie przyjazny film, ale dosyć ciężko mi się ten film nagrywało. Później mamy też bardzo dobry, dobry, dobry film i tutaj jest miniaturka, którą robiłem sam. Jest to pierwsza miniaturka, którą sam stworzyłem. Bez pomocy Uli. Aż tak bardzo nie widać, aczkolwiek Ula by pewnie nie zrobiła tego napisu jakby za piramidą, tylko przed piramidą by zrobiła ten napis. Tak. A tutaj intro się ucięło, nie wiem czemu i tu jest jakiś problem i mnie to trochę irytuje. Ogólnie to tutaj po prostu przedstawiłem 11 krajów, które warto odwiedzić. Przedstawiłem takie naprawdę jakieś takie fajne propozycje. Tutaj na przykład Chiny, Mauritius tutaj jest, tu co tam będzie, tu nie wiem, co to jest za kraj, to jest chyba Sri Lanka, tak? Tak mi się wydaje, tak, to jest Sri Lanka chyba. Tanzania.
A nie, to była Sri Lanka chyba, tak? Czy ja zgadłem? Dobrze, nie wnikając w to. Film w porządku, godny uwagi. 11 najładniejszych krajów. Tu mi się miniaturka nie podoba trochę. Jakby... Mogłem jakby zmniejszyć siebie i po prostu dać go niżej niż tak o robić. Wow, idealnie 10 minut trwa ten film. Tutaj przedstawiłem najładniejsze kraje po prostu. Też taka niby oczywista kategoria, a jednak wcześniej się po prostu nie pojawiło. Tutaj chyba na Islandii się zatrzymaliśmy. Tak, to jest chyba Islandia, mi się wydaje. Chwila, chwila, a czy to nie było na... A nie, już myślałem, że ta góra była na miniaturce w tej. Tej tutaj. Okej, dobrze, nieważne. To jest 10. film. Później przedstawiłem już film, który skupił się na tylko jednym kraju, więc raczej to najlepszy film nie będzie. 7 najlepszych miejsc w Stanach Zjednoczonych i tutaj przedstawiłem po prostu najlepsze, najciekawsze miejsca w Stanach Zjednoczonych. Czyli takim kraju, w którym naprawdę jest dużo miejsc, dlatego też taki kraj wybrałem. No i w porządku niby film. Skupiliśmy się tutaj tylko na jednym kraju. Film w porządku, ale wyglądam. No ale jednak najlepszy raczej nie będzie. Najlepszym filmem raczej też nie będzie 12 najlepszych miejsc w Polsce. No nie, ten film nie będzie najlepszy. Tutaj po prostu jako prawdziwy Polak skupiłem się na swoim kraju. I też pokazałem tutaj najlepsze miejsca i tutaj miałem problem z ułożeniem kategorii, ponieważ ciężko było mi wybrać po prostu takie najlepsze, najciekawsze miejsca według mnie, bo już mi się po prostu kończyły. A tutaj też chodziło o to, żeby były najlepsze miejsca na wakacje, takie, które odwiedzić. A ja nie znałem w sumie takich miejsc na wakacje, więc tutaj pokazałem, był problem trochę i bardzo długo nagrywałem ten film. Nagrywałem go tak trochę partiami, więc było dosyć ciężko. Później mamy 10 najbardziej tajemniczych krajów albo miejsc i tutaj jest naprawdę też dobry film, ale nie wspominam dobrze nagrywania tego filmu. No bo kurczę, bolała mnie głowa. <laughs> No często właśnie mnie bolała głowa podczas nagrywania różnych filmów. O, można byłoby zrobić podczas jakiego nagrywania, podczas których nagrywek czułem się najgorzej. <laughs> Można byłoby zrobić taką kategorię i zrobić film tego typu. Okej, później mamy 9 krajów, do których lepiej się nie wyprowadzać. Kategoria taka dosyć nietypowa, raczej niespotykana, chyba nigdy się nie spotkaliście z takim tytułem na YouTubie. Czekajcie, nagrywam. Nagrywam już 12 minut, kurczę, musimy się pospieszyć. Dobry film. Dobry, ale najlepszy raczej nie. Później mamy 12 krajów, do których warto się wyprowadzić. To jest taki odwrotny film. Ojej.
Intro się włączyło. No i też raczej najlepszy film to nie będzie, bo ogólnie kategoria nie jest jakoś bardzo pociągająca. Wiecie, taka bardziej w formie ciekawostkowej jest to kategoria i raczej najlepszy film to nie będzie. Później mamy 9 krajów, o których zmieniłem zdanie. Ten film został źle przyjęty, ponieważ został skrytykowany i został złapkowany w dół za to, że był po prostu inny montaż, eksperymentalny, ale później powróciliśmy do tego klasycznego montażu ze Światowego Janka. Po prostu dawno nie było filmu z tej serii i tutaj zmienił się montaż. Czy mi się ten montaż podoba? Jest to taki bardziej humorystyczny, nie ciekawostkowy montaż, więc raczej najlepszy film to nie będzie. Ale jest ogólnie zabawny montaż i ja montowałem ten film razem z panią Urszulą. Towarzyszyłem jej przez telefon i po prostu dodawaliśmy różne pomysły. No, film jest bardziej taki humorystyczny też, można powiedzieć. 11 krajów z najładniejszymi górami. Taki ciekawostkowy film, ale dobrze go wspominam, bo byłem zadowolony z tego filmu, jak go zmontowałem już. I dobrze wspominam, ale miałem uczes. Tak się mówi? Mam nadzieję, że się nie mówi uczes. I tutaj jest później 9 krajów z najciekawszą przyrodą. Też dosyć interesująca kategoria. Dobrze, podsumowaliśmy sobie wszystkie filmy i opowiedzieliśmy o nich parę zdań, więc pora wybrać 3 najlepsze filmy. Miejsce trzecie zajmuje, uwaga, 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 uwaga. Muszę się tutaj zastanowić. 16 rekordowych krajów myślę, że mogłoby być miejsce trzecie. Miejsce drugie zajmuje 11 krajów, które warto odwiedzić. I miejsce pierwsze zajmuje 13 krajów z najdziwniejszymi potrawami. Uważam, że jest to najlepszy film jednak mimo wszystko. No cóż, widzimy się jutro o godzinie 16:00 jak codziennie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i podsumowaliśmy kolejną serię na tym kanale. Więc widzimy się jutro o 16:00. Pa, pa!